Czym jest metoda Alpen? Nazwa nawiązuje do pasma wysokich gór Europy, a dla niektórych jest to szczyt samoorganizacji. Termin ten opisuje prostą technikę, która stała się bardzo popularna i pomaga w zarządzaniu czasem, czyli w optymalnej strukturze samozarządzania. Podejście to zostało opracowane przez ekonomistę i eksperta od zarządzania czasem, profesora J C Werta. Metoda Alpen jest równie prosta co skuteczna, mówi odnoszący sukcesy autor wielu poradników. Koncentruje się na pragmatycznym, codziennym planowaniu i spokojnym ustalaniu priorytetów. Wymaga to około pięciu minut planowania każdego dnia. Wraz z matrycą Eisenhowera i metodą SMART, metoda profesora Siewerta jest obecnie jednym z najpopularniejszych podejść w zarządzaniu czasem. Te nowe umiejętności dotyczące efektywnej organizacji Twojej codziennej pracy, krok po kroku, to idealne podejście, jeśli poświęcimy trochę czasu na wieczór lub na początku dnia. Akronim Alpen oznacza niemieckie terminy określające pięć określonych czynności. A. Lista rzeczy do zrobienia, wszystkie planowane, czyli nadchodzące działania, spotkania, pilne maile czy spotkania z klientami. L, czyli length, to jest długość, szacowana długość czasu. W następnym kroku przypisujemy szacowany czas trwania tych wszystkich nadchodzących zadań, na przykład trzydzieści minut na spotkania, piętnaście na maile i w ten sposób efektywnie wykorzystujemy nasz czas, a produktywność zauważalnie wzrasta. Teraz mamy P, czas bufora. Jest to nowy element podejścia, gdzie oczekujemy nieprzewidywane straty czasu. Zawsze jest szansa na przerwanie czegoś, czy może oczywiście coś się wydarzyć, więc chcemy mieć ten buforowy czas. Mamy też E, ustalanie priorytetowych decyzji. Możemy się przyjrzeć ponownie naszemu planowi, czy w ogóle możliwe jest zarządzanie obciążeniem pracą przez sześćdziesiąt procent swojego czasu, jeśli zadania są pilne, a co możemy też odłożyć wtedy na jutro, jaki mamy bufor również oraz możliwości delegowania. No i mamy N, rozwiązywanie poziomu sukcesu. Rozwiązywanie poziomu sukcesu. Sprawdzamy, czy nasze szacunki się sprawdziły. Ta metoda żyje z wartości doświadczenia, dokonywania wszelkich wymaganych korekt. A skoro przy tym jesteśmy, możemy tworzyć plan na następny dzień roboczy. Dla porównania, macierz oraz zasada Eisenhowera ustala priorytety zadań na podstawie kryteriów ważności i pilności. Z drugiej strony formuła SMART łączy pięć kryteriów, które mają zastosowania do dobrze sformułowanych celów. Powinny być konkretne, mierzalne, osiągalne, odpowiednie oraz aktualne. Jakie zalety oferuje ta metoda? Lista rzeczy do zrobienia ilustruje Twoją produktywność. Ograniczenia i terminy zwykle zwiększają motywację, tracimy mniej czasu i robimy więcej. Czasy buforowe są bardzo pomocne, szczególnie w czasach ciągłej elastyczności. Osiągamy to, co realnie przyjmujemy. Oznacza to również więcej udanych doświadczeń i mniej stresu oraz bardziej zrelaksowaną pracę.
Praca zespołowa może być przeszkodą. Podejście to ma większe zastosowanie do samozarządzania. Ponadto czterdzieści procent czasu buforowania brzmi dobrze, ale czasami jest to czysto teoretyczne. Zdarzają się sytuacje, w których sprawy ciągną się bez przerwy. Ponadto czas buforowy różni się w zależności od sektora i kategorii zawodowej. Przede wszystkim wymagana jest samodyscyplina. Dotyczy to również priorytetyzacji. Nie każdy jest dobrym decydentem. Ale bez jasnych wytycznych nawet najlepsza metoda ma swoje ograniczenia.